No siema, tu Miyuki, a to jest już kolejny odcinek z naszej serii Kwadratowa Przygoda. Jak widzicie, jest już domek, tak jest. I tak, jeszcze troszeczkę go doprawimy z takiego powodu, że zrobimy tutaj schodki. Tu jest taki taras na chwilę. Domek jest taki. No nie wyszedł jak chciałam. Wyszedł mi strasznie, nie podoba mi się totalnie, nie podoba mi się, po prostu nie wiem. No chociaż nie jest prostokątny, kwadratowy, czy taki o. No cóż, co tu jeszcze więcej mówić? No to ja się wezmę do roboty, żeby nie przedłużać tego odcinka. I zaraz, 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 zaraz sobie gdzieś wyruszymy. Zrobimy sobie łóżko. No dobra, jeszcze mi troszeczkę drewna zostało. La, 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 la. Zaraz, a jeszcze schody zrobimy przy okazji. Chyba dwa zestawy trzeba zrobić. No może i nie, no cóż nie. Zaraz się sprawdzi. Jeszcze mogę postawić tak i tak. No niech będzie na chwilę. Tu jak się wchodzi. Chyba tak jak postawię, to nie wejdę. Mi się bynajmniej wydaje. Chyba mi się dobrze wydaje. Już nie wiem. Tak dobrze mi się wydaje. Szlag by go trawił. Nie mam motyki. <laughs> Znaczy motyki, o Boże. Nie mam siekiery. No dobra, zniszczymy to szybko. Come on, come on, come on. O Boże, jak się to długo niszczy. No i patrzcie, jak tym schodkiem, którym bije, jak on wolno chodzi. Mam takie lagi, tak. Jeszcze ich nie powstrzymałam. No cóż, tu sobie schodka. I zjebałam sprawę. Przepraszam, zwaliłam sprawę. Bardzo przepraszam za moje słownictwo. Tak jakoś mi się po prostu wymsknęło. Dobra, schodki są pięknie, ładnie wszystko gra. Okej. No to łóżko sobie możemy postawić. Może tu, tak, tu może takie piętrowe zrobimy. A, dobra, dobra. Okej. Dzisiaj bym chciała na jakieś kopalnie popolować, czy coś w tym stylu. Znaczy popolować, no, poszukać coś tam wydobyć. Jak co nam będzie potrzebne? Na pewno będzie potrzebne więcej pochodni. To już mam jak w banku. Jeszcze tyle się zrobi.
Pochodnie są. Kilof. Kurde, na żelazny kilof mnie nie stać nawet. O kurde. No cóż, dobra, to weźmiemy w razie co drewno, to. Dobra, łopaty weźmiemy. Można wziąć nawet i te trzy. Mięska na chwilę weźmiemy te pięć. W zapasie sobie jeszcze więcej weźmiemy, bo nie wiem, ile tam posiedzę. Postaram się jak najkrócej, tak szybciutko do jakiejś tu publicznej, znaczy publicznej, o Boże, co ja chrzanię. I tak, dobra, idziemy się przespać i idziemy na kopalnię. Pójdziemy może na ten wąwóz, który był w poprzednim odcinku pokazany. Czekać, bo ja chyba gram na PC full. No a jak? Przepraszam bardzo za to, ale. No nie tylko ja gram na tym komputerze. Okej, nastał nam piękny, słoneczny poranek. Nie chcę mi się drzwi zamykać, to są noc. Cóż, rzeszy. Ten wąwóz, z tego co pamiętam... Albo i nie pamiętam, gdzie on był jednak. Wiem, że się uzbroiłam tylko w jeden... O, pieśki. A pech, nie będziemy mieli psa. Bynajmniej na chwilę. O, ja tu chyba już byłam, że tu zmącona woda jest. Piękne wyjście. Okej. No cóż, ja bym chciała najbardziej żelazo znaleźć. Kurde, o której ja tu zaczęłam nagrywać. O, tak, to, pamiętam. Tu była jaskinia i tu obok był jeszcze taki... O, tak, o to chodziło. No cóż, o fuck, czy ja tam creepera? A nie, nie creeper. O, żelazo. No to co chcieliśmy, no to to mamy już na wstępie. Okej. Dobra. Widzę, że jaskinia się tam jeszcze dalej ciągnie, ale dzisiaj raczej tego nie zwiedzimy całego. Okej. A, żelazo. Żelazo cenniejsze, ja za wąglem się uganiam. <coughs> Przepraszam, jestem trochę przeziębiona. Zresztą to mówiłam w poprzednim odcinku, ale kręcę go w ten sam dzień i właśnie. Także dziś jeszcze to powinno być żelazo. Albo i nie. No dobra, cóż. Idziemy na ten węgiel. Węgiel, węgiel. Węgiel też jest dobry. A, taka dupa widzę.
Okej. A, i ludzie, którzy nie czytają opisów, to przepraszam, że w pierwszym odcinku ja mówiłam, że udostępnię seed mapki, a nie udostępniłam, to on będzie w drugim odcinku, tak. Okej. Znaczy już jest, co nie? Okej. Dobra, pozbieramy to sobie i idziemy jeszcze do tamtej jaskinki. To oczywiście jeszcze wrócę, ale to już raczej poza nagraniem. Myślę, że to was tak nie ciekawi, no ale na chwilę nie mam pomysłów na te odcinki. No początki takie bywają, a nie inne. Trzeba się zabezpieczyć. Zabezpieczyć, Boże, jak to brzmi. No dobra, bez skojarzeń od razu mówię. No, fajna jaskinia. Ale chociaż jest żelazo. A na to to ja nie narzekam. Ani troszeczkę. A mnie to pasuje. Zrobię sobie całą może zbrojkę, chociaż nie, jeszcze mnie chyba nie stać. A, i zrobimy sobie żelazny kilof przede wszystkim. Jeszcze zrobimy sobie, tak myślę, kopalnię koło domu, ale to już nie w tym odcinku. Kurde, zawsze przed nagraniami zapominam włączać stopera czy jakiegoś takiego pierdoła. A później, kurde, się dziwię, że czemu limit, what the fuck, o co chodzi. O, widzicie? Nie trzeba robić krytych basenów. No cóż, dobra. Ja chyba zaraz już będę kończyć. Nie wiem, czy długo nagrałem, czy krótko. No przepraszam, jeśli on będzie zbyt krótki. Ale obiecuję, że to się zmieni, bo już niedługo postaram się ściągnąć limit. Nie wiem, jak to się robi, ale mój kolega już nagrywa, fajnie. Ma tam parę dziesiąt widzów, chyba 50, z tego co dobrze pamiętam, 52. I link do jego kanału będzie w opisie filmiku. Tak, polecam jego kanał. Fajne filmiki kręci i w ogóle. Zazwyczaj go nie hejtują. Mało hejtów ma. Dobra. Wejdziemy sobie, jeszcze sobie zjemy coś. Wejdziemy sobie zaraz na górę. O Boże, którędy tu się wchodzi? Zawsze mam dylemat z tym. Ale chyba mi się wydaje, że tędyk. I przepraszam za Esa, jeśli go słyszeliście. No ale cóż. Cóż, cóż. No kurde, <laughs> którędy się właziło? Ja muszę sobie jakieś drogowskazy naprawdę tu zrobić, bo nie ogarniam już. Czy tędyk, czy tędyk, czy nie wiem. <laughs> No kurde, przepraszam. O fuck. A, to ja tu chyba już byłam. No tak, byłam. No kurde, no nie mogę wejść nawet do domu, nie wiem jak. A wiem, że to było gdzieś przy wodzie, czyli... O, tędyk. No dobra. Wchodzimy, przepalamy i się żegnamy.
Tak. A, jak w pierwszym chyba odcinku, nie pamiętam już w którym czy w drugim, były grzyby. No patrzcie, ile tu zagrzybienia jest. No nie wiem, o co chodzi. Może niedaleko gdzieś znajdę grzybnię. No fajnie by było, krówki bym sobie zaciągnęła do domciu. Grzybową bym miała co rano. No nie? Później sraka tylko, a dobra. <sighs> Dobra, no to mamy jakiś węgiel w plecu, chciałam powiedzieć, w piecu. Okej, niech się to nam przytapia ślicznie, pięknie. A my się już pożegnamy w naszym nowym, zarąbistym domku. Jezu, i napiszcie mi, czy wy naprawdę macie takie lagi w dżungli? Ja na innym żadnym biomie nie mam. Nie wiem, czy się z dżungli wszystkim nie wyprowadzić, tylko będzie jakaś, nie wiem, leśniczówka. A, podoba mi się to oszklenie. No dobra. To co ja będę więcej gadać, miecz na klatę i kończymy, co nie? No to do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Kwadratowy Świat. No i cześć!